Witam Państwa, nazywam się Dariusz Matecki. Wczoraj w nocy wróciłem z Gdańska z pogrzebu Inki i Zagończyka. Krótką relację opublikuję trochę później, jak obrobię wszystkie materiały wideo, które nagrałem.
Patrzysz z nieba, zachowała się jak trzeba. Inka, Inka, patrzysz z nieba, zachowała się jak trzeba. Inka, Inka, patrzysz z nieba, zachowała się jak trzeba. Patrzysz z nieba, zachowała się jak trzeba. Inka, Inka, patrzysz z nieba, zachowała się jak trzeba.
Teraz chciałbym się jednak odnieść do sytuacji, która mnie strasznie drażni i strasznie zbulwersowała. A mianowicie do relacji mediów z pogrzebu Inki i Zagończyka. Ciężko tam było doszukać się informacji o wspaniałej, poruszającej przemowie prezydenta Andrzeja Dudy.
O ile do 1989 roku. Można powiedzieć, że rządził ustrój tych samych zdrajców, którzy zamordowali Inkę i Zagończyka. To przecież po 1989 roku teoretycznie nie. To jak to się stało, że trzeba było 27 lat czekać?
Ciężko było znaleźć informację o tym, że kilkadziesiąt tysięcy osób przybyło do Gdańska z całej Polski, z całego świata w sumie, bo również bardzo wiele osób było z emigracji. Ciężko było znaleźć informację o tym, że kondukt żałobny przeistoczył się w fantastyczny, patriotyczny marsz, który jednoczył bardzo wiele różnych środowisk, od narodowców, środowisk kibicowskich, wolnościowców, pisowców, kluby Gazety Polskiej, grupy rekonstrukcyjne, weteranów.
To dzisiejsze wydarzenie jest dla mnie obowiązkiem, żeby tutaj być przede wszystkim. W świecie, w którym nie ma autorytetu, Uczestniczenie w pogrzebie takiej osoby, jaką była Inka, czyli znalezienie tego prawdziwego bohatera, tego, do którego młode pokolenia mogą się odwoływać, jest dla nas wielkim darem. I uważam, że wszyscy powinni dzisiaj tutaj być i jest nas naprawdę dużo, a myślę, że w całej Polsce miliony są dzisiaj z nami na pogrzebie wielkiej bohaterki i wielkiego bohatera.
Takich informacji tam nie było. Pojawiły się za to informacje o tym, że kilkunastoosobowa grupa przedstawicieli Komitetu Obrony Demokracji została pobita, została wyproszona z pogrzebu.
Kijowski alimenciarz! Alimenciarz! Precz z komuną! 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 Precz z
I tutaj trzeba od razu sprostować, że nikt nie został pobity. Jeden z członków Komitetu Obrony Demokracji, przychodząc już pod bazylikę, miał zabandażowaną rękę. Całe to wydarzenie, moim zdaniem, ale nie tylko moim, ale również wynika tak z relacji świadków, było ustawioną prowokacją Komitetu Obrony Demokracji Mateusza Kijowskiego. Ludzie, którzy byli w PZPR-ze, bądź są potomkami członków PZPR-u, którzy od lat donoszą na Polskę, którzy wywodzą się ze środowiska Gazety Wyborczej, od lat szkalującej żołnierzy wyklętych, od lat szkalującej polskich patriotów, przychodzą w tłum kibiców, w tłum narodowców, członków ONR-u, Młodzieży Wszechpolskiej z flagami Komitetu Obrony Demokracji i zaczynają gwizdać. No, jak inaczej to nazwać, jak nie zwykła chamska prowokacja. Trzeba mieć niezwykły tupet, aby będąc donosicielem przyjść zakłócać pogrzeb kilkunastoletniej dziewczynki, która została zamordowana przez komunistów za to, że nie donosiła na swoich przyjaciół, za to, że kochała swoją ojczyznę i za to, że do końca pozostała wierna swojej ojczyźnie. Trzeba mieć tupet, aby będąc potomkiem komunistycznego posła na Sejm PRL, wchodzić w czasie mszy świętej, w czasie pogrzebu w grupę kibiców, powodować burdy i powodować zadymy. Całość była ustawiona od początku do końca. Moim zdaniem tytuły prasowe na ten temat powstały jeszcze przed tym wydarzeniem. Wszystko było misternie utkane. Policja od samego początku miała ochraniać tych przedstawicieli Komitetu Obrony Demokracji, aby nie zostali jakoś bardziej poturbowani. Wszystko to było zrobione po to, aby przedstawić członków ONR-u, narodowców jako bandytów. Wszystko było po to, aby umniejszyć rangę tego wydarzenia, tego wspaniałego wydarzenia, które wreszcie po 70 latach pochowaliśmy naszą bohaterkę.
I aby pokazać tych, którzy przyszli na ten pogrzeb, jako właśnie bandyterkę. Wracając do Szczecina, na telefonie przeglądałem te wszystkie lewicowe strony internetowe. Sami zobaczcie. Pomimo tych marnych prowokacji pogrzeb Inki i Zagończyka moim zdaniem okazał się wielkim sukcesem całego polskiego obozu patriotycznego. My naszych bohaterów, tych, których jeszcze nie odnaleźliśmy, na pewno odnajdziemy, nawet jeśli trzeba będzie wykopać groby komunistów. A osoby takie jak Mateusz Kijowski, jak ci ludzie zakłócający pogrzeb Inki, na zawsze przejdą na śmietnik historii. Pozdrawiam.